Instrukcja obsługi ustawienia grupy docelowej w Sales Navigator. Instrukcja obsługi w kilku krokach. W prawym górnym rogu zaloguj się do platformy LinkedIn. Wejdź do Sales Navigator, klikając ikonkę w prawym górnym rogu konta. Jeżeli się nie wyświetla, upewnij się, że wykupiłeś odpowiedni plan premium, czyli Sales Navigator Core. Zobacz instrukcja zmiany planu LinkedIn Premium. LinkedIn przekieruje Cię teraz na główną stronę Sales Navigator. Pamiętaj, że Sales Navigator działa poprawnie tylko w języku angielskim. Dlatego nie zalecamy tłumaczenia strony za pomocą narzędzi przeglądarki. Tłumaczenia wszystkich filtrów przygotowaliśmy dla Ciebie w osobnym artykule, który znajdziesz w panelu klienta Botman w sekcji Support w dziale Baza wiedzy jako pytanie numer czterdzieści sześć. Następnie kliknij przycisk Lead Filters, by określić Twoją grupę docelową. Ustaw w filtrach grupę docelową. Zastanów się, kto jest Twoim klientem. Ustaw tą grupę, korzystając z odpowiednich filtrów. Możesz podzielić ją na mniejsze grupy, by bardziej doprecyzować wysyłaną wiadomość. Możesz też stosować wykluczenia poszczególnych cech, klikając w przycisk Exclude przy odpowiedniej wartości, którą chcesz wykluczyć. Przykład. Moją grupą docelową są osoby mieszkające w Polsce, posługujące się tylko językiem polskim w branży sprzedaży na stanowisku menadżer, z wyłączeniem sprzedaży w branży sprzętu fotograficznego. Po ustawieniu grupy docelowej skopiuj link U R L. Pamiętaj, że każda zmiana w filtrach powoduje generowanie nowego linku, więc przed skopiowaniem upewnij się, że grupa docelowa jest już w pełni sprecyzowana. Skopiowany link wklej do swojego panelu w miejscu kampanii i ustaw pozostałe czynniki, żeby ją uruchomić. O tym, jak uruchomić kampanię, w osobnej instrukcji. Dziękuję za uwagę.